No dobra, wszyscy cali?
Tak! Norman nas uratował! Kazał się odsunąć i stanąć pod wiatr.
Moje gratulacje!
O, a tego sweterka to już chyba nigdy nie wypiorę.
I tak nie pierzesz. Wielka mi różnica.
E.
Leci strażak sam!
Rzeczywiście dość szybko się rozprzestrzenia.
Eli, będziesz nam regulować ciśnienie wody, dobra? Penny, ze mną! Trzeba załatwić ten ogień.
Bardzo przepraszam, że tak sobie poszedłem bez pozwolenia.
Nic się na szczęście nie stało, ale następnym razem po prostu daj komuś znać.
I ja. I my w sumie też przepraszamy.
Chyba za bardzo chciałyśmy pomóc.
Tak, obie doskonale wiecie, że z gazem nie ma żartów, prawda? I najlepiej się do takich butli w ogóle nie dotykać.
Ojej, jakie tłumy! No i jak było?
Chyba nie ma co ukrywać, że to nie było najlepsze szkolenie kadetów w historii, ale jestem dumna z Normana.
Proszę, tego się akurat nie spodziewałam.
Serio? Pani jest dumna ze mnie?
Nic się nie przejmuj. Daj mi chwilę i zaraz ci poprawię humor. Napisałem piosenkę specjalnie dla młodych kadetów. Odwagę skąd mieć i jak silnym być, tak tego uczymy się tu dziś, o tak. Kadeci to my. Spokój dla nas ważny jest, nam nie stanie krzywda się, to my. Kadeci coś się zwie, juhu, to my. Kadeci coś się zwie.
Fantastyczna! Brawo!
Sam! Sam! Bo my zawiesiliśmy ten rękaw.
No to się bardzo cieszę. Zajęło wam to może więcej czasu niż... O! To jest ten rękaw? Dobrze myślę?
No tak, ale trafił, co?
Odwagę skąd mieć i jak silnym być, tak tego...
Nic się nie bój, koniku. Wszystko jest w porządku.
Wędrujemy sobie tak i siak, la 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 la, ja
Możesz już przestać?
O nie!
Ej, Mandy, przecież ty tak super świetnie jeździsz. To czemu Hanna trzyma cię na smyczy?
No chodź, kowboju! Tempo, tempo!
O, no idę już!
Słuchaj, tak szczerze, na pewno wszystko w porządku? Tak, e, chciałam tylko sprawdzić, jak idzie szlak. I teraz już wiem. E, no to możesz mnie już puścić? Dzięki. Dobra, to ty jedź przodem, a ja sobie... Ja zrobię sobie przerwę i nakarmię konia. Dobra, jak sobie życzysz. Wio, maluchu. Dasz sobie radę. Gotowy? No to wio. Oj, nie słyszysz? Ruszaj się! No chodź! Ej, jak ja nie lubię koni! Stój! Nie, czekaj, gdzie biegniesz? Ratunku! Nie, nie mogę się wydostać! Na pomoc! Na pomoc! Czekaj, bo Hanna miała rację. Ty czujesz to, co ja czuję. Hej, nie bój się, koniku. Ja się nie boję. To ty też nie musisz się bać, prawda?
Jest Moose, Steel, Lizzie, Sara i James. O, nadchodzi Norman, pewnie pomarudzi nam.
Ała, Elvis, strasznie mnie bolą nogi.
I jedzie Hanna w świetnej formie, lecz zaraz przecież dwa były konie. Trzeba znaleźć Mandy. Lizzie, za mną!
Bu!
Bu!
Zobacz, mamy ślady stóp i kopyt. Tu się coś wydarzyło. Wydaje mi się, że koń i Mandy musieli się mocno poślizgnąć. I kto wie, czy nie spadli? Czy nie spadli? O! Halo, Mandy! O! To ja dzwonię po strażaka Sama.
Dzicy panowie z Pontypandy dziękują za kolejną fantastyczną wycieczkę.
Wszyscy zapracowali na książęcą odznakę. Wracamy teraz szybko do miasta, bo odznakę przyzna wam prawdziwy książę.
Tak jest! Wiecie, jak się cieszę, że spotkam tego księcia? Mam nawet mały prezent dla jego synka.
Ten mały też jest księciem, wiesz? Niby po co mu twoje stare, brzydkie zabawki?
O, stop!
O!
O!
Tu chyba powinien być most.
No nie.
Czyli co? Nie zdążymy, tak? I nie będzie księcia?
Dobra, słuchaj, myślę, że może już wystarczy. A, jasne, to tak. W tym miejscu książęca para pewnie wysiądzie z samochodu, czyli dywan powinniśmy dać tutaj.
No tak, ale dywan miał dochodzić do sceny. D -d o tak!
No nie, ale mają wysiąść z samochodu na dywan.
Oh, myślisz, że ten dywan to co, to mógł się skurczyć?
No właśnie, tego się obawiam.
O nie!
Spokojnie, wszystko gra, już jestem i przywiozłem chorągiewki. Czerwony dywan dla mnie nie trzeba było, ale dzięki.
No i teraz to znowu musimy go wyprać. To co, wrzucamy go do morza?
Uwaga, uwaga, kochani! Mamy jakieś dziesięć minut.
Ojejku, a ja tak chciałam zobaczyć księcia i księżniczkę!
Nie traćmy nadziei, bo są dzicy panowie z Pontypandy!
No dobra, ale dzicy panowie z Pontypandy mają jakiś plan? Nauczycie nas latać na przykład?
Nie, ale chętnie pokażemy wam, jak się dostać na drugą stronę. Hej! Ach, I proszę bardzo, nie ma się czego bać.
Rachciach i będziemy po drugiej stronie.
Nie wiem, czy to się jeszcze do czegoś nadaje.
To prawda. Chyba średnio.
Co? Książęca para... Y, y, znaczy pingwiny... Nieważne, darujmy sobie ten szyfr. Książę i księżniczka dość nieoczekiwanie postanowili zajrzeć do sklepiku Dylis.
Co? Ale po co? Nie rozumiem.
Zdaje się, że nie wzięli ulubionej zabawki małego księcia i liczą, że kupią coś u nas.
No, to na co my tu czekamy?
Kto ostatni zobaczy księcia, ten zgniła buła!
To co robimy? Pierzemy ten czerwony dywan?
Nie ma mowy. Lata świetności to on już ma chyba za sobą.